Wyobraź sobie urządzenie, które przez cały rok dba o Twój komfort. Zimą ogrzewa, latem chłodzi, a przy tym robi to cicho, oszczędnie i wygląda elegancko. Tak właśnie działa Fondital Aural One, klimakonwektor ścienny stworzony dla tych, którzy cenią nowoczesny wygląd i funkcjonalność w jednym. Klimakonwektor doskonale współpracuje z pompą ciepła. Pompa podgrzewa lub schładza wodę do odpowiedniej temperatury, która trafia do bufora. Stamtąd za pośrednictwem oddzielnej grupy pompowej jest kierowana do klimakonwektora. Ogrzewanie podłogowe jest ekonomiczne i komfortowe, lecz ma dużą bezwładność. Zmiana temperatury wymaga czasu. Klimakonwektor natomiast pozwala szybko ochłodzić lub dogrzać pomieszczenie, zapewniając natychmiastowy efekt. Klimakonwektor można połączyć z każdym źródłem ciepła, które podgrzewa wodę. Jednak pełną funkcjonalność zapewni mu jedynie pompa ciepła. Aural One ma smukłą sylwetkę, tylko sto dwadzieścia dziewięć milimetrów głębokości i minimalistyczny design w pięknej bieli, który wtapia się w wystrój wnętrza. W jego sercu pracuje poprzeczny wentylator Super Silence z silnikiem, dzięki któremu przepływ powietrza jest modulowany, a dźwięk pracy ograniczony do minimum. Możesz wybrać jedną z pięciu wersji mocy od modelu One dwadzieścia do One sto, dopasowując urządzenie do wielkości pomieszczenia, a przyłącza hydrauliczne zamontować po lewej lub prawej stronie. Sterowanie: w wersji Basic masz cztery prędkości wentylatora, w Premium płynną modulację. Fondital Aural One to nie jest zwykły grzejnik ani typowa klimatyzacja. To dyskretny, cichy i stylowy strażnik komfortu życia w Twoim domu, gotowy działać trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, niezależnie od tego, czy marzysz o cieple w zimowe wieczory, czy o orzeźwieniu w letnie upały. Subskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z nowoczesnym ogrzewaniem dla Twojego domu i biznesu.